Śwarne Kakonianki, które tutaj siedzą razem z nami, pani Bożena Winiarska i pani Teresa Mazur. Witamy obydwie panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie.
Przyjechały po prostu z całym stołem pyszności, jakich nigdzie indziej nie zobaczycie, tylko tutaj.
To się w głowie nie mieści, co one mnie przy, przywoziły.
Stół zaraz Państwu pokażemy, jest przed dworem rozstawiony.
Tam się dzieje na zewnątrz, ale to są także takie magiczne dziewczyny jak to miejsce. One potrafią na przykład burzę powstrzymać na chwilę, <laughs> zatańcować, ugotować, pogadać. Nie tylko pogadać w takiej czystej polszczyźnie, ale też gwarą świętokrzyską. Dzień dobry, drogie panie.
To serdecznie witamy,
Witamy.
O.
Śwarne Kakonianki.
A właśnie, co to znaczy śwarne?
To są takie baby zaradne, yy,
Obrotne.
Obrotne,
Ale
obrotne, do
tak.
też, ale też ładne, ale...
wszystkiego. Jak to go dały do, do tańca i do różańca.
Tak, tak.
<laughs> Tak, ale właśnie.
Jesteś, tak, my jesteśmy z Kakonina, z, z gminy Bieliny, pod samej Łysicy, półtora kilometra i no mamy do, do Łysicy, do góry Łysicy. Pewnie każdy wie, gdzie jest taka góra i, i tam zapraszamy.
To jest taki znany, popularny szlak turystyczny, prawda?
Tak, od Świętego Krzyża do Świętej Katarzyny jest taki szlak i odwrotnie, od Świętej Katarzyny do Świętego Krzyża, a my na równy połówce jesteśmy, ten nasz.
I często przychodzą do was goście, zatrzymują się turyści u was?
Oj, często się zatrzymują. Nigdy o Kakoninie nie słyszały, ale jak my się wzięli, to, to teraz już wiedzą, gdzie jest taka wieś, ale i szlak jest zmieniony teraz, bo tak, to, tak jak to mówiły, górną linią szedł szlak, a teraz już idzie przez Kakonin, no to jak teraz był pierwszy maj, to my mówili, że Kakonin tyle ludzi to nie widział chyba w życiu.
Tak, do roboty.
Było dużo ludzi i przychodzą do nas, lubią, bo oprócz tego, że my to wszystko robimy, to jeszcze mamy taką chałupę z tysiąc osiemset dwudziestego roku.
No.
My się, wójt nam Sławomir Kopacz pozwolił się opiekować tą chałupą, pościągali my ze wszystko, ze strychów naszych i tam my urządzili tak, jak się dawniej mieszkało.
A.
Nawet i warsztat mamy do robienia chodników, co się dawno
Tak.
Aha.
robiło, derki na łuska, bo przecież dawniej nie było jakiś tam narzut, tylko wszystko trzeba było zrobić.
Tak.
To wszystko trzeba było rękami wypracować.
Czyli macie tam takie małe muzeum.
Tak.
Mamy takie
Tak, tak.
No to super.
muzeum, tak jak i w Tokarni. I no u nas to tak wypełniono ta chałupa, że to by był bogaty taki gospodarz, żeby tak wypełnić.
Nie ma... No,
Ale to było tak, nie tak dawno, bo czy czterdzieści czterdzieści pięć lat temu to u nas w Kakoninie to takich chałup stało jednak o drugiej.
to, to tak.
Osobiście wychowałam z moim chłopem dwie córki się w takiej chałupie. W jednej izbie dziewięć osób było w jednej izbie. I trzeba by mieścili,
I wszyscy się mieścili, prawda?
Tak, była sypialnia,
No.
mieścili się. Wszystko było tam.
jadalnia i, i wszystko.
No dobrze, ale drogie panie, dzisiaj Festiwal Smaków. No i coś musiałyście przywieźć z tego Kakonina do, tutaj na to miejsce, do Tokarni i czymś będziecie nie tylko nas, ale przede wszystkim gości częstowały.
No.
Co to będzie?
A, a cóż u nas będzie?
To be...
No co będzie?
U nas cóż będzie? No zalewajka, świętokrzysko, tak?
A, bosko!
No. Chleb ze smolcem, Drożdżówka, pierogi, ser biały, mleko, to co, to, co dawniej było, co sobie ludzie...
Pierogi, przecież serbioły, mleko, bo co, co dawniej było?
Yy,
Z tą jedną różnicą, że wszystko jest wyśmienite, prawdziwe, ręcznie robione,
tak. To, co sobie,
Tak.
domowo, no.
wszystko ludzie to sobie sami zrobili.
Piek.
Dawniej z pola to się ludzie sami wyżywili, tak?
Tak.
A krowa to była jedna y, żywicielka całej rodziny, tak?
Żywiciel.
Bo było i masło, i mleko właśnie, i wszystko było. To od krowy.
I to się cieszyło, jak masło było, to bo przecież tak, że trzeba było, jak mama wzięła na przykład i sprzedała masło, to trzeba było gotować na, serwetce, na serwetce borszczu.
No. Oj.
A my dzisiaj to mamy masło, wszystko, bo chleb swój pieczony, e, także to jest wszystko
Co? Już tak bardziej luksusowo.
A która z was piecze chleb?
takie swojskie. Jo.
No.
Piekę chleb, robię smolec, także...
Tak myślałem. Ale na zakwasie.
E, jeszcze raz?
Na zakwasie oczywiście.
No, no
No, no.
Ale powiedzcie panie troszkę o tej zalewajce, bo wasza koleżanka, która tam została, przypomnijmy, jak, jak się nazywa?
oczywiście, że tak. Tak. Ewa Szlufik tam gotuje zalewajkę.
Ewa Szlufik.
No cóż, żeby ugotować, wiadomo, teraz gotujemy już taką lepszą zalewajkę.
Tak, Ewa Szlufik gotuje zak.
Nie będziemy gadać, jak się dawniej gotowało i no taką, jaką my dzisiaj przywieźli.
No to go, ja powiem, jak się go dawniej gotowało. Dawniej gotowało się tak.
No powiedz.
Woda, zimioki i mleka się trochę, no i borsz oczywiście zacyniony, bo zawsze stał w garcynie. I, i mleka trochę, co się podbiło.
I jojko rozbełtane.
Rozbełtane, bo resztę to trzeba było sprzedać, żeby było
Tak.
Ale, ale zakwas też do, dodawałyście do
właśnie na sól i na cukier. No mówię,
No tak,
zalewajki? No.
że, że borsz, co się zakisało,
bo ino borszcz się brało, no bo jak?
Borszcz i
Tak,
zakwas,
zakwas taki.
tak.
tak.
Mhm.
A my, a dzisiaj my gotowali, zale, gotujemy tam zalewajkę, koleżanka nasza gotuje.
No. A dzisiaj jest luksusowo.
Mam nadzieję, że państwo widzą to teraz.
Nawędzono teraz, nawędzony taki kości od schabu. Tam y, przecież trzeba
Mm.
O, to na bogato dzisiaj będzie.
zimioki, ale zaraz,
Na luksusowo!
Na bogato.
później, później dopiero kiełbasa
Ale jest święto, słuchajcie, trzeciego maja,
O,
swojsko,
święto, no.
mamoniu.
y, jojka muszą tam być, chrzan, y, musi być przecież czosnek, liść laurowy, ziele, pieprz, sól. To wszystko, do... nie ma tak dużo składników. No i ten borszcz kiszony, no przecież to jest taki zakwas się mówi. U nas to było borszcz kiszony, stoła zawsze
No, bo
A jaką zieleninę do, dodajecie do waszej zalewek?
garcynka. Zieleninę to ino szczypiorek jak tam gdzie, ale się słonina tam też leży, też
szczypiorek.
Bo u nas w Wielkopolsce do zalewajki dodawało się jeszcze lubczyka.
my przywieźli. A nie, u nas
Ale też lub
A, a u nas
lubczyka to do rosołu
dokładnie.
jeszcze, do, niektórzy
dodają.
Dziewczy...
dodają jeszcze kopru.
Dziewczyny, ale to
Aha.
Jak ktoś lubi, bo nie wszyscy lubią.
jeszcze kobra. Bo o, właśnie teraz widzimy, jak
My jesteśmy,
Prawda?
tam pani przygotowuje teraz zalewajkę, kroi ziemniaki w drobną kosteczkę.
Tak. Tak, krajemy, tak, drobną
Tak.
tak.
kosteczkę. No ale najpierw zanim te ziemioki się wrzuci, to się trzeba albo żeberko wędzone, albo to jakoś, niech się tak
Żeby się odgotowało.
A pierogi?
gotuje.
Dziewczyny, teraz widzimy pierogi. Z czym są pierogi?
Pierogi jest kapusta i dzisiaj wyjątkowo z mięsem i z kapustą kiszoną, tak?
I są
Tak.
Czyli jest szaleństwo.
okroszone dobrze.
Jest
I
To już jest szaleństwo.
kiełbasa swojsko, jest kość
piękna biała kiełbasa.
No.
przecież, bo yy, na kości, no i jojka, takie swojskie jojka ugotowane na
Gotowane.
O rany, proszę państwa.
twardo, czosnek musi,
O, jeszcze są
Ale...
tak, tak, o ten chleb właśnie, co, co po, teraz jest pokazany, placek drożdżowy.
placuchy, które są pieczone takie drożdżowe, no. No. O, drożdżówka, tak.
Proszę państwa, smaków dzisiaj tutaj w Tokarni nie zabraknie, bo przecież mamy festiwal smaków, Smaki Dzieciństwa, więc jak państwo przyjadą, to
Na pewno. My będziemy do was wracali, na pewno.
Tak.
myślę, że ten stół już będzie opróżniony, tak coś podejrzewam, <laughs> ale będzie kilkudziesięciu, a nawet ponad stu wystawców z całej Polski.
Tak.
Można będzie i popróbować, i kupić, pomaszkiecić, jak to się na Śląsku mówi, więc przyjeżdżajcie tutaj do Tokarni, pogoda ładna, proszę tylko coś założyć na wszelki wypadek przeciwdeszczowe.
Tak.
Żebyście nam nie zmokli. I na koniec jeszcze słowo o strojach. Czy te stroje też znalazłyście na strychach w, waszych, w waszej wsi, czy szyłyście?
Nie, nie, to są takie nasze świętokrzyskie też yy, stroje.
To może wstaniemy, pokażemy.
Wstańcie, dziewczyny, wstańcie, tak.
Tak.
No właśnie.
I to są tak.
Tak.
Nie, tak.
Im y, szeroko była spódnica, to była baba bogatsza.
Tak? A.
Aha.
E, mamy takie stroje, jak my za założyli nasze koło, to nasz wójt właśnie tak no w sprawie takie ładne, za co dziękujemy, y,
Więcej materiału moszczonego, bo babo to...
Tak, panie wójcie,
Przy
stroje.
dziękujemy.
okazji.
Tak.
Tak, i to są nasze takie święte. Mamy do tego jeszcze zopaski. Jak idziemy w Boże Ciało, niesiemy obraz,
Obraz, no.
O.
czy jak jest procesja e, tero na Wielkanoc.
Czerwone w czarne paski, świętokrzyskie z
E, tak,
Jakie?
opaski.
Czerwone w czarne?
tak.
Tak.
Aha.
I to my mamy też te opaski, to są takie nasze stroje ludowe odświętne. A na co dzień to były czarne zapaski albo borcuchy.
Paski.
Mhm. No ale takie kaftany tak, były noszone.
Tak się gadało. To gor gorsety był,
Tak, gorset,
Gorsety, tak.
tak.
bluzecka, fartuszek to tylko jak do gotowania, bo jak się szło do kościoła, no i spódnica, buty.
No i buty
I buty się do
Pięknie.
sznurowane.
kościoła niosło w rękę, i, bo, bo żeby się nie niszczyły po
Ach, no tak, nie niszczyły po
A
drodze, tak było.
drodze.
no tak.
To prawda, to prawda.
No.
Takie, i to nie było tak da- dawno temu, prawda?
I dopiero się zakładało przed kościołem.
Proszę usiąść, bo rejon
Nie było tak dawno.
Tak.
świętokrzyski był te sto lat temu biednym rejonem, także ludzie naprawdę
Tak.
Tak.
musieli być pomysłowi i bardzo tutaj sumiennie pracować, żeby jakoś
Tak.
Żeby coś mieć, tak.
wyżyć, nie? Żeby coś
Jak z
Żeby coś, ja
mieć.
niczego zrobić
mówię, że
Tak,
coś.
coś.
No i
I
tak, to jest.
oszczędni też.
dlatego ta, ta zalewajka taka biedna powstała.
My będziemy, drogie panie, do was wracali, będziemy pokaz...
Panie mają chustki, widzisz, Karolu, na głowie. A jakby były panienkami, to by miały wianki, prawda?
Widzę. Tak.
No, a my już nie panienki.
No właśnie.